Ogromna liczba. A to tylko potwierdzone zakażenia koronawirus na świecie. Ponad sto pięćdziesiąt milionów zakażeń. Ponad trzy milionów ofiar i sto pięćdziesiąt milionów zakażeń, to najnowsze statystyki dotyczące pandemii koronawirusa na świecie. Zestawienie przedstawiła agencja A F P, opierając się na oficjalnych danych. Najwięcej przypadków COVID dziewiętnaście odnotowano w U S A trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia osiem milionów, Indiach osiemnaście przecinek siedemdziesiąt sześć milionów oraz Brazylii czternaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć milionów. Jak podkreśla A F P, liczba nowych przypadków zakażenia notowanych dziennie na całym świecie jest obecnie najwyższa od wybuchu pandemii. Od dwóch tygodni utrzymuje się ona na poziomie ponad osiemset tysięcy dziennie, a dwudziestego trzeciego kwietnia po raz pierwszy przekroczyła dziewięćset tysięcy. Efekt fali zakażeń w Indiach. Tak szybkie tempo rozprzestrzeniania się wirusa to w dużej mierze efekt potężnej i wciąż rosnącej fali zakażeń w Indiach, gdzie notowanych jest ponad czterdzieści procent wszystkich przypadków na świecie, choć i tak są to dane zaniżone. Mimo spadkowego trendu wysokie bilanse nowych zakażeń rejestrowane są także w Brazylii, gdzie w ciągu ostatniego tygodnia wykrywano około sześćdziesiąt tysięcy infekcji dziennie, U S A pięćdziesiąt cztery tysiące i Turcji czterdzieści jeden tysięcy. Od początku pandemii najwięcej przypadków zakażeń odnotowano w U S A trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia osiem milionów, Indiach osiemnaście przecinek siedemdziesiąt sześć milionów oraz Brazylii czternaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć milionów. Pod względem liczby stwierdzonych zgonów na pierwszym miejscu również znajdują się U S A pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy, a następnie Brazylia czterysta jeden tysięcy sto osiemdziesiąt sześć i Meksyk dwieście szesnaście tysięcy czterysta czterdzieści siedem.